Chodźcie, malutkie, moje króliczki, już do was idę. Proszę. Tutaj nasionka. Dzisiaj, proszę Państwa, mamy kolejny bardzo mroźny dzień, ale na szczęście pogodny. Króliki i świnki wciąż są tutaj w swoim domku w zagrodzie. Dlaczego? Dlatego, że mają bardzo ciepło. Ja nakładam im sianka po sam sufit i mają tam cieplutko, a w środku jest jeszcze jedna mała buda, do której wchodzą, przytulają się i grzeją. I zauważyliśmy z mężem, że one wcale, wcale nie siedzą cały czas w tej budce. Jest bardzo silny mróz, a one spacerują po zagrodzie. I najczęściej wygrzewają się tutaj na deskach, ponieważ po południu świeci słońce i bardzo lubią tutaj siedzieć. Tęsknią za zieloną trawką, ale ja nic na to nie poradzę. Chociaż oczywiście mogłam pomyśleć i wysiać im w doniczkach. Rzeczywiście teraz e, chyba pójdę, mam jeszcze ziemię, doniczki puste, więc wysieję im łąkę kwietną, żeby miały co jeść, a bardzo lubią trawkę, więc jeżeli gdzieś tam jeszcze uda mi się trochę pozrywać, to zawsze im przynoszę. Lubią też nasionka. Ja im tutaj przynoszę, żeby miały. Lubią też chlebuś, a nawet muszą jeść bardzo twardy chleb, żeby sobie ścierały ząbki. No i czekamy do wiosny, aż przyjdzie wiosna i zielona trawka. Ogród warzywny śpi, odpoczywa, wyściółkowany. Dodatkowo wyściółkowała go jeszcze natura śniegiem, lekko przysypanym, bo śniegu dużo nie mamy, ale jest na tyle, że gdy przyjdzie zapowiadana odwilż, na pewno będzie tutaj wilgotne miejsce i to jest bardzo ważne, ponieważ wilgoć w zimie powinna być. Na łóżkach permakulturowych również spokój, cisza, nic się nie dzieje. O tej porze roku trudno, żeby się coś mogło dziać. A ja sobie, proszę Państwa, przypomniałam, że zapomniałam w grudniu wysiać bób, a były ku temu sprzyjające dni, noce, nie było mrozu, ani nawet przymrozków. Zupełnie wyszło mi to z głowy, ale jeżeli przyjdzie rzeczywiście ta zapowiadana odwilż, która ma być przed Sylwestrem i po Sylwestrze, po Nowym Roku, No to będę musiała ten bób wysiać, ponieważ zazwyczaj zawsze sieję zimą. Bób można wysiewać w grudniu, w styczniu czy w lutym. Tak wysiany bób jest bardziej odporny na choroby, odporny na mszyce i jest taki zdrowszy, silniejszy, to nawet widać. Dlatego ja bób zawsze wysiewam zimą. Oczywiście jeżeli chcę przeprowadzić doświadczenie, test jak to wygląda, wysiewam również wiosną, aby porównać zimowy z wiosennym. Tutaj na tych łóżkach również cisza, spokój. Na tym jeszcze niedawno zbierałam zielony koper, ponieważ koper bardzo lubi się sam wysiewać, a nie było mrozu, więc jeszcze był bardzo ładny zielony. Teraz już niestety jest i zmarznięty, i przysypany śniegiem. Tutaj rósł groszek cukrowy, po prawej stronie Państwo pamiętają bataty, a teraz w tym roku będzie zmiana, ponieważ nie można sadzić tych samych warzyw, które rosły rok wcześniej, ponieważ one wyjaławiają ziemię, pobierają te same składniki mineralne, przez to ziemia staje się uboższa, dlatego dobrze jest po prostu zmieniać. A oprócz tego jesienią na wszystkich łóżkach permakulturowych wysiałam poplon. To też Państwu pokazywałam we wcześniejszych moich filmikach. Jeżeli ktoś jest ciekawy, chciałby zobaczyć, zapraszam również do wcześniejszych filmów, do playlisty o łóżkach permakulturowych, ogrodzie warzywnym bez kopania. Na tych łóżkach także panuje cisza i spokój. One są wyściółkowane skoszoną trawą i liśćmi. Tam, gdzie wiosną będę wysiewała nasiona, ściółkę usunę, ale gdy warzywa podrosną, z powrotem będę je ściółkowała. Natomiast tam, gdzie będę sadziła rozsady, nie będę usuwała tej ściółki, tylko po prostu wsadzę rozsadę. Jeżeli Państwo są ciekawi, jak budowałam łóżka permakulturowe i czym je w środku uzupełniałam, zapraszam na wcześniejsze filmiki. Mam różnotematyczne playlisty i znajdą tam Państwo bez problemu e, o łóżkach permakulturowych, jak i czym one były uzupełniane. A jeżeli podobają się Państwu moje filmy, zapraszam do subskrypcji i polubienia mojego kanału. Dziękuję bardzo.